Siema widowcy, witam bardzo serdecznie was na Dango, które jest za mną, a jeżeli zapytacie się, dlaczego jest za mną, to dlatego, że ładnie wygląda. Dzisiaj ma być dzień filmowy, ponieważ ostatnio dużo gramy, dużo nagrywamy i nie mam czasu na montowanie filmów, a mam bardzo fajne rzeczy do pomontowania, które zajmują dużo czasu. A chciałbym, żeby były fajne, a nie takie zrobione byle jak, więc nie montuję nic na siłę. W każdym razie pojawiła się fajna okazja na to, żeby wam jednak coś dzisiaj na szybkości pokazać. Nie wiem, czy wszyscy wiecie, ale pewnie duża część z was kojarzy, że jakiś czas temu była możliwość zamówienia unturnedowych maskotek. Takich oficjalnych. Jeżeli tam byłoby minimum 200 zamówień, no to je produkują, wysyłają, bla bla bla, a w prezencie w bonusie jest ekskluzywny skin w gierce. Tych zamówień zebrało się dużo więcej, teraz nie pamiętam ile, tam było chyba ponad 500, w każdym razie będziecie to na pewno widzieli na ekranie. I ja jestem jedną z tych osób, która to zamówiła. Wow, czuję się taki, kurde właśnie, wiecie, elitka, nie? 500 osób zamówiło maskotkę i ja też. Dobra, nieważne, w każdym razie, maskotki jeszcze nie mam, nawet wam jej nie pokażę, ani zdjęcia, ani nic takiego, ale dostałem kod na skina. Zrobimy sobie dzisiaj opening skina, którego dostaje się do tejże maskotki. Siema, jesteśmy na Steamku, mamy tutaj do aktywowania kodzik i mam nadzieję, że można go po prostu sobie tutaj aktywować. I mam nadzieję, że to będzie działało, a przynajmniej powinno. Zombie Plush. Produkt został dodany. Dobra, mamy to aktywowane. Dobra, jestem w swoim ekwipunku, wpisujemy zombie i czemu mi tego nie znajduje? Holy shit, man. Dobra, czuję się oskamowany. Może muszę zrestartować gierkę, żeby mi się to w ogóle pokazało, co? Dobra, nieważne, po prostu zajęło to chwilę dłużej, wyskoczyło mi, że mamy nowy produkt w ekwipunku i jest Chef Zombie Plush Rare West. Więc tak jak się spodziewałem, to jednak jest West na postkę, który jest właśnie tą maskotką. Zaraz sobie zobaczymy to w grze. Dobra, wracamy do gierki, bo teraz już mamy pewność, że to się pojawiło. Wpisujemy plush i mamy tego skina. Jest zajebisty! <laughs> Ja pierdolę, ale to jest kozackie, no nie powiecie mi, że nie jest. W sensie jest śmieszny, jest taki malutki zombiak. Fajny jest ten skin. Dobra, idziemy to in-game zobaczyć, bo będzie można sobie bardziej przybliżyć po prostu. Proszę bardzo. Tak oto prezentuje się ten magiczny skinek, który tutaj dostaliśmy i według mnie wygląda fajnie. Dobra, zapytacie, czy było warto kupić coś takiego? Nie wiem. Ocenimy to, jak przyjdzie maskotka taka IRL i sobie ją otworzę i na pewno wam też opiszę wrażenia i ją pewnie pokażę. W każdym razie skin jest zabawny i fajny. Jest fajny, nie powiecie, że nie jest fajny. W sensie ten zombiak mógłby być lepszy. Ja to bym się jarał, jakby był jakiś militarny zombiak akurat. Według mnie Mógłby wyglądać fajniej, taki w mundurze i w kasku na głowę, ale to i tak jest spoko, <laughs> bo jest fajnie dosyć zrobione. No i jest unikalny, będzie się wyróżniać, bo mało kto będzie coś takiego posiadać zapewne. Jeżeli ktoś z was zamówił, możecie dać znać i tyle. <laughs> Dzięki za oglądanie. Sorki, że dzisiaj nie ma normalnego filmu, ale gramy w Raście. Niedługo będą pewnie dwa długie filmy z Rasta i jeden może jeszcze się uda w tym tygodniu. Będzie Elver i będą też różne inne rzeczy. Także do zobaczenia w kolejnych filmach i dzięki za oglądanie. Miłego dzionka, elo.